Jak się czujesz? Jak się czujesz dwadzieścia lat później w tym samym miejscu?
Lepiej.
Lepiej?
Lepiej. Mam, jestem zdrowszy, jestem sprawniejszy, mam mniej zmartwień na głowie. Tylko chcę. Jakbym chciał, to mogę nawet skoczyć do, do tej wody. Nikt nie krzyczy Jędrzej! W szeregu z biurka! Jest zdecydowanie lepiej. Kolonię wziąłem ślub kolonijny, pamiętam dokładnie, ale nie pamiętam imienia wybranki.
A fajna była przynajmniej?
Nie wiem, bo...
Nie widziałem.
Nie, nie wiem, bo ona mnie zapytała, czy chcę wziąć ślub kolonijny jakoś dzień przed ślubami kolonijnymi. No powiedziałem, że okej. A wszyscy powiedzieli, ale nie z nią, ona ma, ona na coś była chora, co ona ma? A, celulitis. Tak. Nie dotykaj jej, oni nie cały, ona ma celulitis. A ja tak czułem, że to jakaś ściema. Powiedziałem, srał na celulitis. Ale trochę się bałem.
To się zarazisz?
No.
A wiedziałeś, co to jest celulitis?
Nie wiedziałem zielonego.
Ale brzmiało egzotycznie, prawda?
Uważaj, one tu idą.
Jezu, Jezu, są. One do czerwonego, bo one lubią czerwony, wiesz?
<laughs> No to jeden jest zaobrączkowany, oba są zaobrączkowane.
O biedne.
Jeden nazywa się
dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt dziewięć.